Wpoznaniu.pl. Poznań w minutę.
Tydzień temu 17 spółek Polskiego Radia zostało postawionych w stan likwidacji. W czwartek 4 stycznia pracownicy Radia Poznań otrzymali wiadomość od likwidatora, że z rozgłośnią pożegnał się dotychczasowy prezes Maciej Mazurek. Ciche dzwonki zostaną wprowadzone w poznańskich szkołach podstawowych. Miasto zapowiada, że przeznaczy na ten cel 500 000 złotych. Przy podejmowaniu decyzji uwzględniono m.in. potrzeby dzieci z nadwrażliwością słuchową lub w spektrum autyzmu. Wysoki stan warty znów oznacza punktowe zalania popularnego szlaku rowerowego Wartostrady. Zarząd Dróg Miejskich z powodu zalania ścieżki demontuje w niektórych miejscach oświetlenie. To już ostatnie kursy świątecznej bimby. Wraz z nadchodzącym świętem Trzech Króli zjeżdża ona do zajezdni. Do ozdobienia tramwaju zużyto prawie 1000 metrów łańcucha, czyli prawie 10 tysięcy lampek LEDowych.